To nie było porywające widowisko przy ulicy Józefa Marka w Limanowej, gdzie w czwartek lider czwartej Ligi Małopolskiej rezerwy Cracovii zmierzyły się z gospodarzem tego pojedynku, drużyną MKS-u Limanovii. 15. zespół ligowej rywalizacji w pierwszych 45 minutach nie zagroził w żaden sposób Pasom. Goście co prawda mieli więcej z gry i dłużej utrzymywali się przy piłce, ale zarówno ten strzał Lachowicza, jak i Pomietły nie były w stanie zagrozić bramce strzeżonej przez Pietrzaka. Limanovia dość sporo ryzykowała, rozgrywając swoje akcje na przedpolu pola karnego, włączając w tą grę bramkarza Karola Pietrzaka. Stąd też nieliczne kontry i strzały. Zresztą jeden z dwóch celnych strzałów oddanych w pierwszej połowie przez gospodarzy, jak ten Pawła Matrasa, nie mogły zagrozić bramce strzeżonej przez Burka. Goście byli konsekwentni w rozgrywaniu piłki i praktycznie nie schodzili z połowy trójkolorowych, jednak nic z tego tak naprawdę nie wynikało, bo zabrakło przede wszystkim precyzji. Dość liczna zgromadzona publiczność na trybunach w pierwszej części spotkania bramek nie oglądała. Po zmianie stron do ataku ruszyli gospodarze, ale te zapędy zostały szybko utemperowane, kiedy to w 52 minucie Pasy strzeliły bramkę. Tabor wykłada piłkę Tabiszowi, który pozostawiony bez opieki w polu karnym precyzyjnym strzałem przy słupku daje prowadzenie gościom. Ta bramka nieco ożywiła ten mecz. Zwłaszcza do bardziej odważnej gry ruszyli trójkolorowi, a wejście na boisko braci Palaczów czy Kamila Kurczaba sprawiło, że gospodarze coraz śmielej poczynali sobie w ofensywie. Jednak to było tylko i wyłącznie pospolite ruszenie, bo w strzałach zawodników gospodarzy zabrakło przede wszystkim precyzji, ale też i skuteczności. Ostatnie 10 minut tego spotkania było dla kibiców chyba najlepszym momentem. Oglądaliśmy grę otwartą zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. W 85 minucie Kęska mógł postawić kropkę nad i, ale zabrakło zdecydowania. Do regulaminowych 90 minut arbiter tego spotkania Przemysław Stepek z Tarnowa doliczył 4 minuty, jednak już więcej goli w tym meczu nie oglądaliśmy. Porażka Limanovii stała się faktem i pozycja w tabeli robi się dla podopiecznych trenera Bogdana coraz bardziej skomplikowana. Natomiast rezerwy Cracovii odniosły dziewiątą wygraną z rzędu w czwartoligowej rywalizacji.